Jesteśmy przed listopadem i być może ta książka będzie pasowała do Święta Wszystkich Zmarłych. Iwona Świerkula, Portrety trumienne. Poetka odnosi się do sławnych ludzi, do pamięci o nich, do sytuacji z ich życia. Ja wybrałam wiersz dotyczący pamięci księdza Jana Twardowskiego, Nie o biedronkach, taki jest jego tytuł. Nie ma spotkań przypadkowych, napisałeś w izbie przy wizytkach, bełtało się nasze spotkanie przy piecu. W dziecięcych rysunkach jąkała się kukułka. Narodziny i śmierć trzymają mocno w kleszczach, powiedziałeś, nie można się zatrzymywać. Kukułka wciąż kuka. Ożywają dziecięce rysunki, a ja czytam wiersze tych, co tak szybko odchodzą.